Po wykonaniu badań geofizycznych jesteśmy w stanie ustalić budowę geologiczną złoża. Wykonujemy mapę strukturalno-tektoniczną i typujemy miejsca, w których może znajdować się złoże ropy naftowej. Przewiercamy się przez bardzo stare skały, głębiej niż okres kredowy, w którym żyły dinozaury. Dowiercamy się aż do kambru środkowego, czyli okresu, kiedy na Ziemi powstawało życie, ponad pięćset milionów lat temu. Po wykonaniu odwiertu, w którym stwierdzamy obecność ropy, rozpoczynamy wydobycie.
Za pośrednictwem tych rur, zwanych riserami, wydobywamy ropę spod powierzchni ziemi. Zwieńczeniem każdego odwiertu jest głowica eksploatacyjna, którą wydobywamy ropę z głębokości około dwóch kilometrów pod ziemią. Ropa z głowicy za pośrednictwem manifoldu kierowana jest na separatory. W tym miejscu następuje jeden z najważniejszych etapów procesu wydobycia. Od ropy oddzielamy gaz oraz wodę złożową. Gaz rurociągiem podmorskim trafia do elektrociepłowni we Władysławowie, natomiast ropa przepompowywana za pomocą pomp eksportowych trafia na tankowiec.